Mam na imię Rachel. Mam 42 lata i pracuję w firmie handlowej. Teraz mam cennego narzeczonego, a odkąd byłam młoda. Mój zmarły ojciec powiedział mi, żebym uczyła się hiszpańskiego, ponieważ stanie się on niezbędny. Uczęszczałem do szkoły języka hiszpańskiego i oglądałem zagraniczne dramaty w domu, aby zaznajomić się z językiem. W gimnazjum i liceum zawsze byłem najlepszym uczniem z hiszpańskiego. Kiedy byłem w liceum, zmarł mój ojciec, pozostawiając moją matkę, moją młodszą siostrę Kelly i mnie w trudnej sytuacji finansowej. Prawie zrezygnowałam z pójścia na uniwersytet, ale moja mama zachęcała mnie, mówiąc: Rachel, twoje hiszpańskie umiejętności są na najwyższym poziomie, więc powinnaś pracować w dużej firmie, gdzie możesz ich używać jako broni. Zajmę się czesnym, więc upewnij się, że pójdziesz na studia. Dzięki jej wsparciu udało mi się zdać trudne studia Ivy League of Foreign Studies, a teraz pracuję w dużej firmie handlowej. Zawsze myślałem, że nigdy nie powinienem zapomnieć o dobroci, jaką okazali mi rodzice. Jednak po śmierci mojego ojca, moja matka przesadnie zajmowała się Kelly, która jest 10 lat młodsza ode mnie. Kiedy zostałam przyjęta na uniwersytet, była trochę szczęśliwa, ale nie okazała większego zainteresowania, gdy dostałam pracę i wydawała się nie doceniać faktu, że była to praca w handlu. Co ważniejsze, kiedy skończyłam studia, Kelly wciąż była 12-letnią uczennicą szkoły podstawowej. Moja matka kupowała jej różne rzeczy i chwaliła ją, zauroczona naturalnym urokiem Kelly. Ja nigdy nie dostałam niczego na urodziny, ale ona wciąż kupowała rzeczy dla Kelly. To sprawiało, że czasami czułam dziwną zazdrość. Ilekroć próbowałam okazywać mamie czułość, mówiła: Rachel, jesteś starszą siostrą Kelly, więc musisz być bardziej odpowiedzialna. Powinnaś być dla niej wzorem do naśladowania, wywierając na mnie presję. Jak tylko zaczęłam studia, zaczęłam mieszkać sama. Motywowała mnie łaska wysłania na studia i presja bycia najstarszą córką. Chciałam żyć niezależnie i choć trochę dokładać się do kosztów utrzymania mamy i siostry. Podczas studiów pracowałam na pół etatu i oszczędzałam. Co miesiąc wpłacałam $300 z mojej pensji na konto bankowe matki, a $500, gdy otrzymywałam premię. Na pierwszym roku udało mi się odłożyć w sumie $4000. Mimo że żyłem bardzo oszczędnie. Jednak moja matka i siostra nigdy mi nie podziękowały. Zachowywały się tak, jakby to było naturalne, że najstarsza córka tyle dokłada. Z biegiem lat, gdy otrzymywałam podwyżki, starałam się stopniowo zwiększać kwotę, którą wysyłałam do domu.
Rzadko dzwoniłam do domu i tylko od czasu do czasu miałam kontakt z matką. Czułam rosnący dystans między nami. Nawet gdy od czasu do czasu wracałem do domu, nie zostawałem tam długo. Czas mijał, a Kelly ukończyła szkołę średnią. Nagle zadzwoniła do mnie matka. Tym razem Kelly idzie na studia i potrzebuje od ciebie trochę więcej pomocy. Już wysyłam pieniądze co miesiąc, prawda? Cóż, tak. Ale to nie wystarczy. Ty poszedłeś do Ivy League of Foreign Studies. Ale Kelly idzie do prywatnego żeńskiego college'u. To będzie kosztować więcej. Ile jeszcze powinienem dodać? Zobaczmy. Teraz wpłacasz $500 miesięcznie, więc chciałbym 3 razy więcej. 3 razy, czyli $1500. To niemożliwe. Wiesz, ile zarabiam? Och nie, nie, to znaczy, czy mógłbyś to podwoić? 1 0 0 0? To wciąż trudne. A może $800? To może być możliwe. Dziękuję za pomoc. Chciałem pomóc mojej walczącej matce. Więc natychmiast wpłaciłem pieniądze do banku po wypłacie. Mam dług wdzięczności za to, że pozwolono mi pójść na studia. Jeśli pomaga im to lepiej żyć, to jest to niewielka cena. Jednak około 10 tysięcy dolarów rocznie było dla mnie dość trudne. Kwota, którą mogłem zaoszczędzić, stała się minimalna, więc zacząłem pracować jako freelancer w domu. Od mojej pierwszej pracy do teraz, około 20 lat później. Wysyłałem pieniądze do domu. Nie chcę mówić o całkowitej kwocie. Z czasem skończyłem 42 lata. Moja matka zadzwoniła do mnie ponownie. Miałem złe przeczucia. Następnym razem Kelly wychodzi za mąż. To świetnie. Spotykam się z kimś od 2 lat. Cóż, nieważne. Kelly ma 32 lata, prawda? Potrzebujemy pieniędzy na jej wesele. Moja matka mnie odcięła. Nie interesowało jej moje życie. Kelly zawsze jest najważniejsza. Więc na ślub i miesiąc miodowy, czy mógłbyś pomóc nam finansowo? Mamo? Cały czas wysyłałam pieniądze do domu, prawda? Zwiększyłam nawet kwotę, kiedy Kelly rozpoczęła studia na prywatnym uniwersytecie. Czy to nie powinno już być znaczącą sumą? Uniwersytet. O tak, to się stało. Nie mogę już nawet dużo oszczędzać. Mam teraz 42 lata. Nie możesz sobie jakoś tam poradzić? To dla mnie naprawdę za dużo. Proszę, potrzebuję teraz tylko solidnej sumy pieniędzy.
Ile potrzebujesz? Może 10 000 dolarów. To niemożliwe. Nie, tylko nie to. 5000 byłoby w porządku. Tak łatwo zaoszczędzić 5000 dolarów, ale oprócz miesięcznego wsparcia. Potrzebujesz tyle na wesele. Jest tam Kelly, daj mi z nią porozmawiać przez telefon. Wtedy moja matka na mnie nakrzyczała. Nic nie rozumiesz. Nie będę cię już o nic prosić. Nie ma potrzeby pozwalać Kelly mówić. Wiesz, ostatnio przysłała nam 2000 rok dolarów. Z tego żyjemy. Powinieneś być wdzięczny swojej siostrze. Moja matka gwałtownie się rozłączyła. Nie rozumiałam, o co jej chodziło. Dobrze jest zorganizować pieniądze na szczęśliwą okazję. Ale dlaczego zaczęła od prośby o 10 000 dolarów, a potem zmieniła ją na 5000 dolarów? Kiedy powiedziałem, że to trudne, a potem odmówiła Kelly rozmowy, twierdząc, że wysłała 2000 rok dolarów, jeśli taka kwota była dostępna, powinni byli sobie poradzić. A potem powiedzieć mi, żebym był wdzięczny mojej siostrze. To wszystko wydawało się zbyt niespójne. Wysyłałem pieniądze do domu przez 20 lat, zmieniając ich wysokość, ale konsekwentnie wspierając moją matkę. Odkąd Kelly poszła na studia. Początkowo prosiła o 1500 dolarów miesięcznie, które z czasem ustabilizowały się na poziomie 800 dolarów. Kiedy powiedziałem, że to za dużo, tym razem kwota spadła z 10 tysięcy do 5 tysięcy dolarów. Uznając to za zbyt dziwne, skontaktowałam się z narzeczonym, który zasugerował, że mogę być oszukiwana. Była to sprawa związana z pieniędzmi, więc padła taka sugestia. 2 miesiące później różne prawdy wyszły na jaw. Poznałam fakty dotyczące mojej matki i siostry i zadrżałam ze złości. Następnie podjąłem dwa postanowienia i postanowiłem niespodziewanie udać się do domu rodziców. Kiedy jechałam pociągiem do domu, mój telefon zadzwonił od mojej matki, gdy tylko dotarłam do stacji w pobliżu naszego domu. Postanowiłam odebrać. Rachel, od 3 miesięcy nie wysłałaś żadnych pieniędzy. O co chodzi? Pomyślałam, że może nie są już potrzebne, więc przestałam. Musisz zachowywać się odpowiedzialnie. Wyślij pieniądze za 3 miesiące teraz. A co z Kelly? Kelly ma właśnie spotkanie w sprawie ślubu. Ślub, CEO. Jakim człowiekiem jest jej mąż? Jest spadkobiercą dużej firmy handlowej. Więc, widzisz, ostatnio dostawała odpowiedni zasiłek, prawda?
2000 dolarów miesięcznie. Więc jest ustawiona na przyszłość i tym bardziej moje wsparcie nie jest potrzebne. Jestem teraz trochę zajęty, więc się rozłączę. Porozmawiamy później. Czekaj, Rachel. Rozłączyłam się jednostronnie. Moja matka próbowała później dzwonić kilka razy, ale zignorowałam ją. Kiedy dotarłam przed dom rodzinny, moja matka i siostra wyszły ubrane swobodnie. Dyskretnie poszedłem za nimi i, choć o tym nie wiedziałem, weszły do kasyna niedaleko stacji. Po około 2 godzinach wyszły blade i westchnęły razem. Podszedłem do nich od tyłu. Mamo, Kelly, podobało wam się planowanie ślubu? Co? Rachel. Rachel. Oboje byli bardzo zaskoczeni, gdy nagle mnie zobaczyli. O czym ty mówisz? O planowaniu ślubu. Kelly, o czym ty mówisz? A wybraliśmy razem wspaniałe miejsce, prawda? Co? Mamo, o czym ty mówisz? Nie wychodzę za mąż. Kelly, wiesz, co się dzieje. Wybór miejsca jest ważny. Ich historie były tak niespójne, że aż pełne dziur. Kontynuowałem. Wow, więc spotkania dotyczące planowania ślubu w dzisiejszych czasach odbywają się w tak swobodnych spodniach dresowych. Czy narzeczony Kelly też jest tak ubrany? To dlatego, że nie wychodzę za mąż. To byłoby niemożliwe, prawda? Ponieważ nie ma narzeczonego. Mama mówiła, że jest spadkobiercą dużej firmy handlowej. Mamo, o czym ty mówisz? Ostatnio słyszałam, że Kelly wysyła ci 2000 dolarów miesięcznie, mamo. To imponujące. Jak ona sobie radzi z tak dużą kwotą, dla mnie to zdecydowanie niemożliwe. Gdybym miała takie pieniądze, wydałabym je na coś innego. Prawda? Zrobiłbym to samo. Wyglądało na to, że moja matka i siostra nie skoordynowały dobrze swoich historii. To była pułapka, którą matka zastawiła na mnie sama. Kelly. Jeśli chodzi o planowanie ślubu, nie, planowanie kasyna było fajnie. Granie na automatach jest fajne, ale ostatnio było okropnie. Właśnie znowu przegrałam. Prawda? Jak mówi mama, wybór miejsca jest ważny, prawda? 4 automaty. Jak najbardziej. Wybór odpowiedniego salonu jest kluczowy. Nie jest dobrze w środku dnia. Trzeba ustawić się w kolejce z samego rana. Aha, ha, ha. W miarę jak kontynuowałem rozmowę z siostrą, coraz więcej rozbieżności pojawiało się ze strony mojej matki. Wydawała się szukać wymówek, ale nie mogła wymyślić nic spójnego. Wszystko, co mogła zrobić, to wymuszony uśmiech. Więc, Kelly, na którym prywatnym uniwersytecie studiowałaś? Nie jestem tak bystra jak ty, więc po szkole średniej poszłam prosto do pracy. Ale to nie trwało długo.
Wysyłałam więcej pieniędzy, bo mama mówiła, że ty. Idziemy do prywatnego żeńskiego college'u, żeńskiego uniwersytetu. Dziewczyna z moimi ocenami nie mogłaby uczęszczać do tak wyszukanego żeńskiego college'u. To prawda. Dobrze, że nadal jesteś taka naturalna. Co się dzieje, mamo, co może się dziać? Moja matka roztrwoniła wszystkie pieniądze, które jej wysłałem. Hazard oczywiście wiąże się z wygranymi i przegranymi. Być może zdarzały się sytuacje, w których wygrywała, ale przeważnie były to przegrane. Kasyno, w szczególności, jest zaprojektowane tak, że około 10% ludzi wygrywa. Oznacza to, że 90% przegrywa. Moja matka i siostra, uzależnione od hazardu, straciły zdolność do podejmowania racjonalnych decyzji i prawie załamały się psychicznie. Mamo, to dla ciebie. Pamiątka. Co to jest? Ta koperta. Czy to paczka pieniędzy? To takie hojne. O czym ty mówisz? To zapis twoich działań z ostatnich 3 miesięcy. Moja matka i siostra intensywnie badały zawartość koperty. Była wypełniona zdjęciami pokazującymi, jak bardzo oddawały się kasynu w ciągu ostatnich 3 miesięcy. Mój narzeczony zasugerował wynajęcie prywatnego detektywa. Niemal codziennie odwiedzali kasyna, wygrywając niewiele, by potem wiele stracić. Zaczęli nawet zaciągać pożyczki w firmach pożyczkowych. Mamo? Jeśli ty i Kelly planowałyście wyłudzić ode mnie pieniądze, powinnyście były lepiej skoordynować swoją historię. Do tej pory Kelly powiedziała mi prawie wszystko i wszystko było zbyt niechlujne. Byłam wdzięczna za wysłanie mnie do Ivy League of Foreign Studies, wiedząc doskonale, że wszystko zostało opłacone ze spadku, który zostawił nam tata. Czułam się dłużna zarówno tobie, jak i tacie, dlatego wciąż wysyłałam pieniądze. Nigdy nie przypuszczałem, że zostaną wykorzystane w ten sposób. Oszukiwałeś mnie przez 20 lat. Rachel? Przepraszam. Przestanę grać na automatach. Nie mogę już wygrywać. Proszę, wybacz mi. Ja też. Jesteś wszystkim, co mam, starsza siostro. Gra na automatach jest fajna, ale zrezygnuję. Dlaczego nie znajdziecie poważnej pracy? Więc jeśli dostaniemy poważną pracę, zaczniesz znowu wysyłać pieniądze, co? Nawet teraz byłem zaskoczony ich reakcją. Wyślecie nam pieniądze, prawda? W przeciwnym razie nie wyjdziemy z tego cyklu zadłużenia. Jeśli mówicie, że nie wyślecie pieniędzy, to przyjdę do waszego domu.
Żeby je zabrać. Z pewnością nasza miła starsza siostra nam pomoże. W końcu jesteśmy rodziną. To niemożliwe. Co? Pedro, chodź tutaj. Zawołałam mojego narzeczonego, który czekał w pobliżu. Halo? Kto mówi? Nie, to jest Carlos. Jego pseudonim to Los. Poznaliśmy się w firmie. Niedawno się pobraliśmy. Miałem zamiar przedstawić go tobie, mamie i Kelly, ale cóż, tak wyszło. Myślę, że to wystarczy. Los bardzo wyraźnie mówi tak i nie i twierdzi, że nie może być rodziną z ludźmi, którzy są nieuczciwi w kwestii pieniędzy, więc w tym samym czasie, gdy go przedstawiamy, przyszliśmy zerwać z tobą więzi. Jak możesz decydować o czymś takim na własną rękę? Los, proszę, powiedz im to po angielsku. Z uśmiechem mój narzeczony Carlos wyjaśnił mojej matce i siostrze, że zerwanie więzi z pieniędzmi oznacza zerwanie więzi z nami. Jest to powszechne na świecie. Koniec. Moja matka i siostra słuchały z otwartymi ustami. Co on mówi? Jeśli nie rozumiesz, poszukaj w słowniku. W takim razie do widzenia. Czekaj, Rachel. Rachel. Carlos i ja złapaliśmy taksówkę i opuściliśmy to miejsce. Dla mnie była to ostatnia wycieczka po lokalnych zabytkach. Carlos był zachwycony. Po pełnym wrażeń zwiedzaniu wróciliśmy pociągiem. Moja skłócona matka i siostra sprzedały dom. Mój ojciec wyjechał, by spłacić długi. Ale wartość nieruchomości była zbyt niska, by utrzymać się na przyzwoitym poziomie. Przeprowadzili się do odrapanego mieszkania i próbowali sobie radzić, pracując na pół etatu. Ale ich nawyki hazardowe nie zniknęły, przyspieszając cykl zadłużenia. To była nieuleczalna choroba. Mój mąż Carlos, dyrektor w firmie handlowej, dla której pracuję, zakończył swoje zadanie w Ameryce i w końcu zabierał mnie z powrotem do swojej rodzinnej Hiszpanii. Zawsze marzyłam o życiu za granicą. Chociaż rozmawiam z moim mężem używając mieszanki angielskiego i hiszpańskiego, kiedy spotykam ludzi w Hiszpanii, rozmawiam wyłącznie po hiszpańsku. Hiszpański, którego się nauczyłam, różni się wymową. Od hiszpańskiego królowej używanego w Hiszpanii, podobnie jak różnica między standardowym a wiejskim. Carlos często zwracał na to uwagę przed naszym ślubem. Ale teraz mówi, że bardzo się poprawił. Język jest naprawdę głęboki. Bez comiesięcznych przelewów byłam w stanie oszczędzać. Nadal pracuję w firmie, kontaktując się z amerykańskimi klientami. Na szczęście mój mąż nie lubi hazardu.
Mówi, że pieniądze zarobione na hazardzie znikają tak szybko, jak się pojawiły. Pieniądze zarobione ciężką pracą to czyste pieniądze, których każdy używałby ostrożnie. Carlos i ja mamy podobne podejście do pieniędzy jak żółwie. Oszczędzamy systematycznie i unikamy rozrzutnych wydatków. W dzisiejszym niepewnym świecie nigdy nic nie wiadomo, kiedy możesz potrzebować znacznej kwoty pieniędzy. Dla mojego szczęścia i dla mojej rodziny planuję jeszcze bardziej cenić czyste pieniądze.